Dzień dobry. A niech to szlak.
Witam, a co się to stało, panie Krzysiu? No co, a czemu to tacy jesteśmy cierpiący? No?
Niechże pani Krysia weźmie te przeklęte reklamówki.
Bożena, Bożena przecież. Ta Bożena, pańska, Krzysiowa Bożena.
Boże! Niech pani się zlituje, no. Gdybym ja chciał spamiętać te wszystkie kobiety, które na mnie lecą, to... Nie wytrzymam. Chyba odmroziłem sobie ręce, no jak nic.
Nie, niemożliwe, jak?
Nawet no w dziale mrożonek, a niech to w sklepie, a niech... O, pani Basiu, ratunku!
A, już, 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 Bożen, a, ja wiem, że jestem przelotnym epizodem w pańskim życiu, ale epizodem ważnym, nieprawdaż?
Rąk nie czuję, nie czuję nic a nic. Proszę mi rozmasować dłonie zamiast tyle mówić. Przynajmniej się pani przyda.
Z rozkoszą już masuję moje rączyny najsłodsze, mojego cudownego mężczyzny. To pewnie przez te ciężkie plastikowe torby te śliczne palce zdrętwiały.
I tam nie takie ciężary się dźwigało. Nie takie, delikatniej. Kiedyś podwozia się produkowało. O, wagony i cysterny się przetaczało.
Jaki pan silny, mój bohater, Herkules. Sam pan przetaczał tymi rękoma takie kolosy?
Słowo daję. Pani to jak dziecko.
Robił pan?
Robiłem w wagonach.
Robił pan? W wagonach? Chyba nie bardzo rozumiem, ale pan mi to cierpliwie objaśni, czy nie tak?
No, jakby to pani robi w tej, no, w kulturze, za przeproszeniem, a ja w wagonach.
A, rozumiem. Pięknie się różnimy i dlatego tak lgnę do pana. Podziwiam, adoruję.
W temacie adoracji chyba za długo stałem przy chłodniach w markecie, a tam mróz, że aż Syberia, no wahałem się, łosoś czy kurczak z promocji, proszę, jeszcze nadgarstek, tak, do tego pani się nadaje,
Jestem niezastąpiona, czyż nie? A pan Krzyś ma rozwinięty instynkt myśliwego.
<laughs> Na okazję poluję, pif paf, tak? Bożenka jest dumna z Krzysieńka.
Niechże pani mi nie obślinia policzka, bo ślady po szmince zostają, to cholerstwo się trudno zmywa, nawet szarym mydłem z jeleniem. Słowo honoru! A i ręcznik mam potem upaprany. Lewą jeszcze. O, wraca mi krążenie.
No, no, już łapki zaróżowione, cieplutkie.
O.
Takie poświęcenie. Mój junak wstrzelił się w godziny dla seniorów. Wojownicza natura.
I tam zaraz wstrzelił. To nie było trudne. Mam tam znajomego ochroniarza, a o promocjach to z tych gazetek ich nich wiem. Na bieżąco śledzę. O, mam tu jedną nawet. Ładna. Wszystko opisane. O, tu sery, na ten przykład muszę poślinić. Się zlepiło. O, tam drób, wszystko jak na dłoni, z cenami. O, a tu na żółto promocje.
Pewnie, pewnie, czujność popłaca. Ja tak nie potrafię. Przegapiam okazję, oferty, wyprzedaże. Ciągle tylko marzę.
Ledwo panią czasem toleruję z tym całym rozmemłaniem.
O mnie mówi się raczej, że jestem eteryczna, że mam zmysłowy głos, że natura nimfy, że...
Jezu, no cóż, nikt nie jest doskonały, no trudno, ale mam do kogo wstąpić na kawę po drodze ze sklepu. A w temacie kawy już czuję się na tyle dobrze, że poproszę o małą czarną.
Już robię, panie Krzyśku, oczywiście taką zalewaną po turecku, z 4 łyżeczkami cukru i odrobiną mleka. Taką mój cudny chłopiec lubi. W kubeczku z Kubusiem Puchatkiem, jak zwykle. Bo Kubuś to przyjaciel, no czyj?
No, Krzysia.
I Bożenki też.
No, i proszę mi od razu zamieszać. A czy pani wie, pani Bożeno, że jestem posiadaczem niezwykłej kolekcji?
Doprawdy? Umieram z ciekawości.
A, zaskoczę panią. Kolorowych gazetek z marketów.
Niesamowite. Kolekcja. U pana kiedyś mężczyźni zwabiali kobiety do swoich domów, nęcąc je zbiorami motyli bądź płyt lub też znaczków. No, no, czy mam się czuć zaproszona?
Słowo daję, no, z panią to mówię tylko, że zbieram gazetki. Trzymam w segregatorze takim w koszulkach, przekażę potomnym. Niech wiedzą, jak nam się żyło. Niech zobaczą to wszystko w kolorach, sprawdzą sobie ceny, porównają. To już będzie historia.
Bo historia to taki magister.
Tak, tak, a pan niczym kadłubek naszych czasów zbiera dokumenty epoki. Toż to misja dziejowa.
Tam kadłubek. W fabryce mówili na mnie bufor.
Och, mój słodki bufor! I między nowymi a dawnymi laty.
Patrz pani, za darmożkę te gazetki. A ile tam wszystkiego! Lubię sobie pooglądać na ten przykład soczysty schab. O, albo flaki po szlachecku w słoikach. I te jeszcze, no, kiście winogron na obrazkach. Dobrze też wyglądają kabanosy i śledzie wiejskie z cebulką. A na deser mam jeszcze tabliczki czekolady z orzechami. Patrzę tak sobie, a potem zamykam oczy i wydaje mi się, że pstryknę o tak i za chwilę wszystko znajdzie się na moim stole. A strony z trunkami lubię szczególnie.
Ach, co za opowieść! To taki pański alternatywny świat, jak mniemam. Pan mnie coraz bardziej intryguje. Taka wrażliwość estetyczna w ciele prawdziwego mężczyzny.
Powiem tak. Lubię się zamyślić, jak mam czas. A i wzruszyć czasem. O, na Tarzanie kiedyś. I jeszcze ta rybka Nemo mi się podoba. Spryciula nie powiem. Dla cieci, a takie mądre.
Krzyś, czułe serce.
No, a pani to pewnie ryczy na okrągło. Kobiety tak mają, bo pani to szczególnie, strzępek nerwów z pani. Cała pani drży, jak ta he-he osika. He-he.
Drże, bo...
Niechże pani tak gwałtownie nie uciska mi kciuka. Co z tą kawą?
O, przepraszam, już ją zalewam. Ale przecież jestem panu bliska mimo wszystko. Los postawił mi pana na swojej drodze ku przeznaczeniu. O, już jest kawusia. O, proszę. Dla Krzysia od Kubusia.
Ale Kubuś lubił też miodek. A coś słodkiego do kawy się znajdzie?
Może ponczusia? Kupuję zawsze z myślą o panu. Od ust sobie odejmuję.
Niech się pani tak nie narzuca. Za dużo słów. To prakawa.
Słodka. Pączuś też pycham z dżemem.
Jak panu do twarzy z tą mordką Kubusia i z tym pączkiem. A wie pan, że był jeszcze inny Kubuś, fatalista. I on wierzył, że wszystko w świecie jest napisane tam, na górze. Też tak uważam. To się nazywa przeznaczenie. Predestynacja.
Prede.
Krzyś ma w kącikach ust marmolatkę i na bródce, o. Jak ja uwielbiam ten pański atawizm, tę nieujarzmioną pierwotność, to jedzenie całym sobą. Fizjologia w czystej postaci.
Pani jak coś powie, prede.
Predestynacja.
Wtedy to my z kolegą Zbyniem przyszliśmy tak z głupia frant do teatru. Dla hecy, bo on zwęszył psim swędem, że będzie ślub jakiegoś Gombrowicza. Chcieliśmy tak z ciekawości zobaczyć, czemu akurat tam, a nie w kościele czy urzędzie. Facet przysięgać będzie i wtedy...
I wtedy mnie pan ujrzał. Czy pamięta pan tę zwiewną sukienkę w kolorze letniego nieba, którą miałam tego dnia na sobie?
No tak, stała pani przy wejściu jak zapora. Niebieska zapora. Jacyś artyści z Warszawki za ciężką kasę cyrki odstawiali. I o dziwo ludzie to łyknęli jak te pelikany.
Ach, wspaniały spektakl. Wielkie nazwiska, świetne aktorstwo. Też chciałam w młodości zostać zawodową aktorką. <clears throat> Kiedy przyjdą podpalić dom, ten, w którym mieszkasz, Polskę, i pod drzwiami staną i nocą kolbami w drzwi załomocą. Ty ze snu podnosząc skroń, stań u drzwi. Bagnet na broń!
Bagnet na broń!
Jak? Dobrze?
Znam to z różnych akademii. Takie rymowanki to jeszcze nawet można posłuchać przy kawie, ale nie wiem, czy pani dałaby radę w tych, no, rozbieranych scenach, bo to trzeba mieć tu i tam, a pani raczej ani tu, ani tam. Z pani to takie bardziej chucherko. W sam raz <clears throat> do papierkowej roboty.
Nie tylko, mój słodziaku. Przecież widział mnie pan na deskach teatru, kiedy próbowałam swoich sił.
Flirtując z Melpomeną. Co prawda amatorsko, ale jednak.
Prawdę mówią ludzie na mieście, że artystki są trochę nie tego. Dała mi pani bilet, to byłem.
Oj, przecież siedział pan nie raz, nie dwa w pierwszym rzędzie i oglądał nasze występy. Bił pan brawa, nawet pan się śmiał.
A, bo czasem hece odchodziły w tym teatrze. <laughs> Podobało mi się parę razy, no. A najbardziej to jak faceci za baby się poprzebierali. <laughs> I jeden taki z brzuchem śmiesznie po schodach schodził, że za przeproszeniem gacie mu było widać. No ryłem ze śmiechu. <laughs> No gacie, no różowe. <laughs> Na obcasach. Facet!
A jednak pamięta pan coś niecoś. Mój ty teatromanie najmilszy, to był Fredro. A ja, jak ja?
Może i Fredro, bo ja wiem. Nie znam się na tym. Albo jeszcze to było <laughs> jak taka mała z metra cięta, za dziecko przebrana, taka przestraszona wiecznie. Bułką się dławiła, ciągle coś żuła i żarła na tej scenie. <laughs> To też dobre było. Kino! O, bułką od tego, aż oczy jej wychodziły na wierzch.
Co za pamięć! No, no, to z Mikołajka scena, to koleżanka, ale...
No i jeszcze <laughs> jak się te dzieciaki naparzały, zeszytami po łepetynach, rozrabiały strasznie, bo się uczyć dranie nie chciały, a taki kujon w okularach się mądrzył strasznie. To dostał manto, <laughs> i sprawa załatwiona. Leżał potem, płakał, a no heca. Też to śmieszne było, ale one go w łeb, pac, pac, a on w bek.
<laughs> Ja też tam grałam.
<laughs>
<laughs>
Tylko tej krowy ni w ząb nie skumałem. Ani razu na scenie nie wyszła, a miała być fioletowa. Coś tam wtedy chyba nie poszło. Uciekła czy co?
A, bo to była taka metafora była. Krzysiaczku drogi, ona istniała ta krowa, ale w rzeczywistości jej nie było. Panie Krzysiu, chodziło o...
I tam właśnie mówię, że to akurat słabe było. Jeszcze w szatni potem się rozglądałem. Zajrzałem do toalet i nic. Tylko jakaś kobieta w fioletowej sukni z numerkiem stała w kolejce. Nawet niczego sobie taka zbudowana. I tyle, no. Po krowie ani śladu.
A niczego pan nie powie o moich rolach?
Zawsze grałam dla mojego wiernego fana, Krzysieńka.
Bo ja wiem. Taka zołzowata pani zawsze, wredota. A to w rudej peruce, a to się pani uganiała za takim grubawym z wąsem, a to pani tańczyła, a to miziała się z jakimś innym.
Ach, przywołał pan miłe wspomnienie, romanse i papierosy. Miłosne igraszki.
No chyba coś w tym stylu. Nic, tylko zdrady i podmianki. Każdy z każdym. To jakaś afera grubsza i patologia, no. I pani w tym wszystkim, kobieta po przejściach. Żal mi pani było, że tak pani fartu nie ma do tych facetów. Że tyle biegania i nic.
Tak było w scenariuszu.
A, jednemu znowu kiedy indziej to pani nakupowała cały kosz kiełbasy, szynek, baleronu, jak na święta. Wyżerka, że ho, ho, a on co? Nafutrował się cwaniak z Afriko, aż czosnkiem waliło ze sceny i też z tego nic nie wyszło. Nie ma pani szczęścia, nie ma co! Nikt na panią nie leci, a pani z wywieszonym jęzorem za nimi. Żenada, trzeba trzymać fason.
To taka rola tylko, a w życiu...
W życiu bym się z taką kobietą nie związał. Za Boga! A jeszcze jednego to pani pod kiecką chowała przed drugim. Ho, ho, ho. No wszyscy to widzieli, bo się źle schował. Łeb mu wystawał, a ten drugi, co go szukał, to udawał, że go nie widzi. Uhuhu, śmiechu warte. Ślepy czy co? I taki pic na wodę. Fotomontaż.
Sztuka iluzji, panie Krzyśku. W teatrze tak się robi.
Tak się robi, tak się robi. A po co ściemnialiście, kiedy na ten przykład, że macie w łazience tygrysa? Poszedłem sobie, jak już wszyscy wyszli za tą całą kurtynę sprawdzić, co tam jest. A tam ani łazienki, ani klatki, ani tygrysa nie było. Nawet kota, tylko pusta butelka po wodzie i szmata do podłogi. I jeszcze jaki gość kable tam zwijał. Taka to sztuka. Lipa.
Ale to tak nie można dosłownie, bo to jest właśnie alchemia teatralna, magia.
Wiem, wiem. Każdy swojego stołka broni, jak może. Więc i pani Grażyna próbuje.
Bożena, Bożenka.
Ależ pani uparta z tym imieniem. Jakby lepszych nie było. Ten wasz teatr to taka trochę ściema, ale ja się nie dam nabrać. Swoje wiem, o, prawdziwą magię to ja w cyrku widziałem raz. Niech pani sobie wyobrazi, wchodzi taki siłacz, umięśniony, 120 kilo żywej wagi, jak zwierz zarośnięty, łapa jak u niedźwiedzia, karczycho jak moje dwa, patrzy spod łba, dziki taki.
Musiał być cudny.
Mocarz mój Krzyś, mój troglodyta najpiękniejszy, uosobienie pierwotnego piękna i siły.
A żeby pani wiedziała, przecież moje palce to nie do gry na harfie. O, jest czym chwycić, jest konkretna graba, nie miętkie paluszki artysty. No i futrzak na klacie. To o, jeszcze do dziś pani popatrzy, jest po czym poczochrać. Co? Robi wrażenie dywanik. No, może pani dotknąć żbika.
O, żbika! O, jak pan działa na moje zmysły! Oszaleję! Oby nikt tu teraz nie wszedł.
A co? Niech biuralistki zobaczą samca. Wiedziałem, że to zrobi wrażenie. Siwizna się sypnęła na klatę, ale Krzyś, Ryś nadal ma siłę rażenia. Jest moc. Au!
Jest pan dla mnie ponadczasową kwintesencją męskości!
Au!
Symbolem samca ukrytym pod niepozorną kurtczyną i sweterkiem w serek!
Au! Au!
Uwielbiam pana!
Au!
I tę pańską bezpośredniość i bezpardonowość!
Au! Oj, gdybym mógł, to biegałbym, proszę panią, nago!
Nago?
Tak, a co? Nago, proszę panią, po okolicy. Au! Z dzidą, au! Polując i szukając tej jedynej Jane. Au!
Au! Nie do wiary! Tarzan ożył! Au! A czy ja bym nie mogła się stać tą... No, wie pan?
Jane? Pani? <laughs> Absolutnie nie, no. A gdzie tam? Pani brak tej małpij gibkości, tych kocich ruchów, by złapać lianę i zadydlać wśród kiści bananów. Pani całkiem zesztywniała w biurowej pracy. Pani jest jak ten suchy konar w reklamie Braveranu. Ten, co nie może zapłonąć.
Ależ...
A w dodatku skąpy kostium z pantery nie pasuje do pani. Pani ma taką bardziej płaską urodę.
Płaską? Doprawdy? Czuję się bardzo kobieco, szczególnie przy panu.
No może płasko wklęsłą. Nie kłóćmy się o słowa, w końcu jestem dżentelmenem. Nie ma się co obrażać.
Trochę mi jednak przykro.
Się pani nie martwi, no, za to może wcielić się pani w tego, no, Giermka.
Widzę panią jako giermka albo pazia w jakimś mrocznym starym zamczysku. Może w lochu?
A będzie pan moim władcą? Władcą mego serca? I uwolni mnie pan bohatersko z ciemnego więzienia, jak Shrek Fionę?
Bo ja wiem, o ile nie będę wtedy na zakupach w markecie albo <clears throat> w kolejce po szczepionkę. Ale, przecież o siłaczu opowiadałem.
No i? No i?
No więc ten atleta obchodzi cyrk wokół.
Aha.
Łańcuch żelazny pokazuje, czy cały. Ja pierwszy poleciałem posprawdzać, czy nie gumowy, albo nie z plasteliny.
No i?
Był w porządku. I wtedy obwiązał się ten Arnoldo mu było. Wokół ciała omotał, poplątał na sobie te łańcuchy, że był jak w kończudze.
Ale...
A potem jak się nie napnie, jak nie zacznie szarpać z tym żelastwem, a potrząsać głową, a oczy wytrzeszczać, żyły to mu takie powychodziły, jak powrozy.
Ale...
Pot lał się strumieniami, a on nic, tylko zbierał siły i wył z bólu, o tak.
Ojejkuś! Ale!
I te więzy trach, trach, brzdęk, brzdęk, popękały jak nitki.
Aha. No. No i?
A on wtedy upocony rundkę sobie zrobił po arenie, żeby lepiej dojrzeć te co ładniejsze babeczki w loży.
Aha.
A te piszczały z uciechy jak poparzone. O, to jest magia najprawdziwsza.
Ojejkuś.
Będę się zbierał, pani Halinko, bo zaraz będzie leciał w TV turecki serial. Nie opuściłem jeszcze ani odcinka.
A przyjdzie pan jutro?
Na ponczusia i kawkę zawsze. O, gazetka jeszcze bym zapomniał do mojej kolekcji. W końcu człowiek musi zostawić po sobie jakiś ślad.